Cześć, ja jestem Galdamir, witam was bardzo, bardzo serdecznie w trzecim odcinku z mapy No Man's Land na moim kanale. Oczywiście z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Jestem znowu pod sklepem. Mm, irytuje mnie to strasznie, znaczy nie sam fakt bycia pod sklepem, tylko to, o czym za chwilę wam opowiem. Otóż ten ładowacz, który widzicie na, na moim Guldnerze, e, świeżo zakupiony ładowacz tak naprawdę, no okazał się nie najlepszym wyborem. Otóż, jak sobie zobaczycie na jego możliwości ruchu, to jest tylko dół i góra. Niestety nie można w żaden sposób tym e, się posługiwać inaczej. Sprawdzałem, próbowałem, nie wychodzi. No więc jedyne, co ja mogę zrobić, co przyszło mi do głowy, no to mimo tego, że to dość wcześnie, bo ja dopiero co kupiłem ten element, to po prostu trzeba go, trzeba się go pozbyć, sprzedać go zwyczajnie, po prostu się nie męczyć, kupić coś innego, co będzie działało dużo lepiej, bo innego rozwiązania nie widzę. Zaparkuję sobie tu. No i zabierzmy się od razu za to, co nieuniknione, czyli sprzedajemy zarówno to, jak i to. No i to, co trzeba będzie kupić, to standardowy ładowacz. Tak trzeba było zrobić, a nie kombinować. Chociaż ten, teoretycznie, ten czerwony, który tu jest z całym tym zestawem, jest właśnie do, do, no do tego ciągnika. Próbowałem też inny model, typ jakby mocowania na, na ciągniku zastosować. To nic nie, nic nie zmienia. Dobra, bierzemy to, weźmiemy sobie kolor case'a, bo to chyba najbliżej temu będzie do, do tego, co ja tu mam. Zobaczmy. Chyba tak. Najbliższy kolor zdecydowanie. A, no i jeszcze, nie, nie mini ładowarki. Eee, I jeszcze do bel widły też sobie weźmiemy czerwone. Czemu nie? Niech to wszystko jakoś ze sobą póki co gra, a potem najwyżej zmienimy kolor. Co tam? Dobra. Odpalamy silnik. No i próbujemy. Ciekawe, czy teraz będzie łatwiej, bo powiem wam, że no namęczyłem się przy tym ładowaniu ostatnio. A chciałbym, żeby to prościej szło, więc mam nadzieję, że teraz tak będzie, bo jak nie, to będę strasznie zniesmaczony. No bo wydawałem pieniędzy, czasu straciłem też znowu, żeby to dopasować, dobrać.
To do siebie wszystko elegancko pasuje, kolorystycznie pasuje i można tym, zobaczcie, góra, dół, jak chcesz. No i o to chodzi w ładowaczu. Oj, ile z tym było zabawy. No, bo jeszcze, Galdamir, bo jeszcze wjedziesz w, w to, w co nie powinieneś. Dobra, zabieramy przyczepę, ruszam na moje gospodarstwo i zabieram się do kolejnej roboty.